Hello, hello. Znowu pogromcy duchów. No, trochę upośledzeni, to znaczy dzisiaj sam. Dobra, family. Samemu nie chce mi się długo biegać. Na ekstremie, a co? Halo, drzwi. Mam nadzieję, że dzisiaj duszki jakoś pójdą, bo ostatnio była zła passa i co sam nie grałem, czy z Mohikanem, czego mi lagujesz? To wszystko było wdupione. I moment, od razu flash. <clears throat> Krucul. Maryjka. Wolę Krucola w łapie nieść, bo jest łatwiej. Moment, światełko. No już jak się niczego nie boi. Halo, dzień dobry. Jest tu kto? <clears throat> Nie będę 10 razy latał, biorę od razu okulta. Jak to mi się ma tego okulta, kurwa, mela. Mela, mela. Już się pojawiłeś? Coś tu. Wazonik? Kurwa mać. Czy ktoś ci pozwolił, dziadu, gasić mi światło? Gdzie jest to? Tu. Zobaczymy. O. Dzień dobry. Tak. No dobra. Jeden przedmiot jest. Dwa na... Co? Był tu, był tu, był tu. Albo jest tutaj pentagram. Nawiedzony ekspres. Jak chuj. Nawiedzony ekspres, oczywiście. Dobra, co ty jeszcze tu masz? Kurwa, nie zobaczyłem temperatur. Maryjki się boisz?
Dawaj, jeszcze jeden przedmiot. Nie ma nic. Nie ma nic. Fuck. Będzie Shadow. On wyglądał jak Shadow. Tutaj nic nie ma. W tych dwóch jeszcze nie miałem nigdy żadnego przeklętego przedmiotu. Napisy, coś? Nie. Can you hear me? Nie. Czego się kurwa bał Shadow? Shadow Crucifix. Dobra. Boisz się krucola. To ja ci zrobię... Przyniosę więcej krucoli, kurwa. Maryjki się nie boisz. Daj tam tu krucoli. Okej, okej. Zrobię sobie taki bezpieczny krąg. Okej, jeden tu. Drugi tu. Jest. Dobra. Jak tu nic nie będzie, to od razu światło zgasi, bo ta małpa... Ale nie, ona się boi światła, to światło mnie ratuje. Kurwa, zawieszam się. Oho. Zabierz. Oczywiście. Ktoś obsrał papier i teraz go przekleło. Dobra. Kurwa, już wypaliła krucola. To ja przyniosę jeszcze ze dwa. Uuu, tym razem się nie wiebać, tym razem się nie wiebać. Aha, krucole się kończą. To zrobimy inaczej. Kamera i krucol. Krucol w łapę. Krucol na kursor, kamera w łapę. Nie popierdolić.
To postawimy tu. Czy któryś wypalony? Nie, ale ten się przepala. Jebmy mel. Dziękuję. Moment, ile strzałów zrobiłem, bo teraz nie wiem. Ty małpo. <clears throat> Dobra, mel zaliczony, kamera chyba. To się nie przyda, to się nie przyda. Mel zaliczony, kamera nie zaliczona, fuck. Dobra, będzie ją widać. MF i Entity. Może nie tak. Tak. I to w łapkę. No oczywiście, nie wyjebiesz się tak jak chcę. Can you show yourself? Spirit, can you show yourself? 3, 4. Jest scan. Poszło sobie. Dobra, Entity 3, 4. Dobra, dobra, dawaj, dawaj, dawaj. Come on, bitch. Chodź, chodź, chodź. 1 0. Dobra. Ty już cicho. Gdzie on jest? Spirit, can you show yourself? 4, dobra. Zaraz spali krycola. Będzie pizdeczka.
Nie ujęło jej tam. Kurwa mać. Będę musiał zgasić światło. Ale to zrobię przynajmniej ile się da. Spirit box. Kurwa, nie zrobiłem temperatur. No, pizdę. Wypalony, nie wypalony, nie wypalony. A, jest gdzieś tu. Can you turn off the light? Can you write something? Spirit, can you write something? Fuck. <clears throat> Spirit, can you show yourself? Can you hear me? A, nie, ty mnie nie hear. Dobra, gdzie ty jesteś, małpa? Can you write something? Can you draw something in the book? Spirit, can you draw something? Spirit, can you write in a book? Czemu ty jesteś taką upartą pizdą? Gdzie ty jesteś? No ty, tak, gasisz zgaszone światło. Biję ci brawo. Dobrze. Can you show yourself? Spirit, can you write in a book? Spirit, can you write in a book? Pizdo jedna, napisz coś. Can you draw something? No dobra, może nie być po prostu pisania. Termometr. A jeszcze zdjęcia. Kurwa, nie wiem, gdzie jest. Fuck. Fuck, fuck, fuck. Dobra, jest. Są trzy. Odliczyło tę kamerę? Chuja.
Chyba będę musiał pójść zamknąć drzwi. Pytanie tylko, gdzie pizda ma Dread Origin. No właśnie, do garażu. I do piwnicy. Kurwa, gdzie ty jesteś? Gdzie ona kurwa jest? Na dworze? Nie. A tu stoisz. Zaliczył ducha? Ghost. Spirit, can you write in a book? Spirit, can you draw something? Nie, nie napiszę, nie będzie chciała. Chuj jej w cyc. Tak, wyjeb se kamerę. No po co ci ona? Dajcie światła. To nie tu. To nie tu. Tutaj by było Dread Origin? Nie. Jak chuj jest w piwnicy. Dobra, zrobimy blokadę. Standardnie w tę stronę drzwi. Idę do piwnicy. Pierdolaj. Gdzie ty masz pindo Origina?
Nie tu. Kurwa, znowu gdzieś schowany. Lata z jeden orb. Nie, nie, tam stoi. Czyżby miała go naprawdę w garażu? Nie, nie ma go w garażu. W kuchni go nie ma. Ja pierdolę. Poszło? Ja. Jakie to jest wkurwiające. Dobra. Nie wiem, gdzie to jest. Jest tu. O. Dobra. Spierdalamy. Po drodze coś zabiorę. Dobra, flash to do wymiany. Ale dalej nie zaliczyło mi kamery. Receive error. Spawn i spawn. Dobra, będzie. Ciekawe, czy jeszcze tu stoi. Wypaliła jednego, wypaliła drugiego i wypaliła trzeciego. Can you show yourself? Nie zmienia temperatury, jest error. Dobra. Będzie potrzebny krucul.
Dobra, co mam zrobić? To jest shadow, nie ma temperatury, nie ma written shadow. Sól. Destroy power of corrupted object with neutrino gun. Okej. Czyli jest kurwa w piwnicy. Ja. Osłabić jej nie osłabię. <sighs> Fuck. Gdzie ona jest? Stoi. Dobra, chuj, wynoszę za koleją. To nie tak. Narzędziówka. Nie. Jest znowu w piwnicy. Nie. Jest na górze. Ta niebieska skrzyneczka. Ta niebieska skrzyneczka, nice. To jeszcze cyknę jej fotkę. A pizda wypaliła krucola. Not good. Dobra, to... O ty... Nie będę się już wyrażał o niej. <clears throat> Wiem, jesteś zła. Zaraz cię ubiję. Szkoda. Taka byłaś ładna, amerykańska. To zdjęcie. To do samochodu. Sól. Sól i Tiger Eye Stone. Dobra. Latarka mi się nie przyda. Mhm. Tak. Sól i... Okej. So come on, bitch. Come on, bitch. Co ty się tłuczesz? O, chodź tu, chodź tu, chodź tu. Tak. Can you show yourself?
Fuck. Can you show yourself? Jak ja nienawidzę tego kamyka. Chodź tu, kamulcu za 2 grosze. Ja pierdolę. O ty. Nie, nie wypaliło. Dobra. Can you show yourself? Dobra. Kamień i sól zaliczone. Mało nie zdechłem przez to, ale to szczegół. To też do wymiany. Co teraz? Neutrino gun i kamera, no to easy. Spawn. Gdzie jest neutrino tu? No, nie ma czytanki dzisiaj. Chujowy egzorcyzm. No co jest? O, okej. No i co? I tyle by było z nawiedzenia. Pentagramu nie było. Kamera mi oddaj. Nie było pentagramu, nie było rysuneczków. Takie 5 na 10. Chociaż po ostatnich nawiedzeniach to każde teraz dobre. Byle przeżyć i odbić z kasy. O. O, zaliczył kamerę, zajebiście. 504. No i dziękuję i do widzenia. No. No to jakoś poszło. Dobra, trzymajcie się. Do następnego.